Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku pod tytułem Z kamerą wśród czołgów. Dziś zagramy na mapie Klasztor w plutonie wraz z Gacą i 4 jedynki. Obaj należymy do tego samego plutonu, do którego bardzo serdecznie zapraszam wszystkich chętnych. Wystarczy napisać do mnie na stronie World of Tanks i powiedzieć coś króciutko o sobie. Więc z Gacą mamy dwa takie same pojazdy, już prawdopodobnie wykupione całkowicie, czyli działa 122 mm oraz wszystkie dodatki. Postanowiliśmy pojechać na prawą stronę. Ta bitwa będzie się odbywała z widoku Gacy, ponieważ ja tą powtórkę niechcący kiedyś skasowałem. Za to wszystkich przepraszam, lecz myślę, że jakoś to przeżyjemy. Więc jedziemy na górę. Gaca ogląda się, gdzie ja jestem. Ja zawsze lubiłem jeździć tą drogą na E4, E5. O tutaj, pomiędzy tymi budynkami. Przodem pojechał LCMX, któremu życie jest niemiłe. Jedzie po prostu jak kamikadze i prawdopodobnie zaraz zostanie przez coś zminięty. Chyba że jakiś dobry AMX jest. Bądź fartowy. Podam również w opisie link do tego celownika oraz do wielu innych bardzo ciekawych, legalnych dodatków do gry World of Tanks. Wiele osób myśli, że każdy dodatek do jakiejkolwiek gry jest już swoim bugiem, takim jakby cheatem, coś takiego. Że za niego po prostu można ukarać. M18, pierwszy cel, boom. Działo pokazało, że jest z Rosji, tak. Ja podjeżdżam. Strzał, 358 obrażeń. Gaca dobija. Chyba. Tak jest. Chociaż ten pocisk wyglądał, jakby miał go nie trafić. Po lewej mamy T-49. Powiedziałem Gacy, żeby się wycofał, wezmę go sam. Jest, mamy po jednym fragu. Wycofujemy się i widzimy, że tam po drugiej stronie jest walka czołg lekki na czołg ciężki oraz czołg średni. Więc niezbyt wyrównane. Jest 4 do 3, czyli sytuacja jest stabilna, 5 do 3. Okej, KW1S przeciwnika. Gaca odbił pocisk, Gaca szczęście.
Wszystko.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ja przebiłem swój sprzęt KW1S, lecz Gaca tego nie zrobił. Okej, zaraz będziemy mieli przeładowanie i ktoś tutaj zginie. PZ4, mówię, że ją zdejmę. Myk, jest. Mamy wrogie KW1S, Gaca, pyk, bez dłuższego przeładowania, mamy dwa. Jest 9 do 3, spokojna wygrana. O, czołg KW1S przeciwnika, lecz nie ma się czego bać, nie ma on najlepszej armaty, czyli właśnie tyle nam może zrobić. Gąsienica zerwana, ja również oddałem strzał za 0. Objeżdżamy go z dwóch stron, nie ma on większych szans życia. Pyk.
Trafienie krytyczne.
Okej, ja mam 3 fragi, Gaca ma 2. Jeszcze jeden tylko frag i mielibyśmy braterstwo broni. Więc jedziemy na polowanie. Widzimy gdzieś tam w oddali VKH oraz sobie tego Crusadera, który nam niestety uciekł. Piszę na czacie, żeby dali jednego fraga Gacy. Ja osobiście zawsze, gdy komuś brakuje powiedzmy jedno zniszczenie do specjalisty, do jakiegoś odznaczenia, zawsze oddaję. Ponieważ dla mnie to jest tylko jeden frag. Dla kogoś to jest medal jednak. Na przykład w przebiegu służby. Niestety skapują nam bazę i nic więcej nie osiągniemy. Dziękuję wszystkim za oglądanie mnie. Do zobaczenia.